Pierwszy polski władca. Jego syn, który stał się pierwszym koronowanym królem Polski. Ostatni z Piastów. Zwycięzca bitwy pod Grunwaldem. Król, który doprowadził do hołdu pruskiego. I triumfator bitwy pod Wiedniem. Owych wybitnych władców Polski poza rządami nad naszym krajem łączy jeszcze jedna rzecz. Polskie banknoty.
Działalność emisyjna jest jedną z głównych kompetencji Narodowego Banku Polskiego, przy czym przez emisję pieniądza należy rozumieć wprowadzanie pieniądza gotówkowego do obiegu. Narodowy Bank Polski ma ustawową wyłączność na emitowanie pieniądza, co oznacza, że jest on jedyną instytucją, która może emitować polskie znaki pieniężne, wszystkie wyrażone w złotych i groszach. Są to przede wszystkim banknoty i monety powszechnego obiegu, czyli te, które są używane w codziennych transakcjach, banknoty i monety kolekcjonerskie oraz złote monety inwestycyjne Bielik. Monety i banknoty kolekcjonerskie są wykonane bardzo wyrafinowanymi technikami i mają wysoką wartość artystyczną i są laureatami bardzo licznych nagród na prestiżowych międzynarodowych konkursach. Pomimo ciągłego rozwoju bezgotówkowych instrumentów płatniczych, gotówka ciągle pełni bardzo istotną rolę w życiu społecznym. Blisko 50% transakcji to są właśnie transakcje gotówkowe. Popyt na gotówkę bierze się z potrzeby rozliczenia transakcji handlowych oraz finansowych, czyli mówimy o funkcji miernika wartości oraz funkcji transakcyjnej pieniądza. Niemniej istotna jest również tak zwana funkcja tezauryzacyjna, która zabezpiecza potrzeby ludności, jeżeli chodzi o gromadzenie gotówki, jak również funkcja przezornościowa, która powoduje, że ludzie posiadając gotówkę czują się bezpieczni. Nabiera to szczególnego znaczenia w sytuacjach kryzysowych, takich jak epidemia COVID-19 czy też agresja Rosji na Ukrainę, kiedy gwałtownie wzrósł popyt na gotówkę. W ciągu ostatnich 2 lat, od końca 2019 roku, popyt na gotówkę wzrósł o 63%, czyli o 151 miliardów złotych, osiągając wartość w obiegu gotówkowym 389 miliardów złotych. Wyeliminowanie gotówki byłoby sprzeczne z oczekiwaniami społeczeństwa, jak również interesem publicznym, dlatego Narodowy Bank Polski jest obrońcą polskich znaków pieniężnych. Warto zauważyć, że w 2021 roku Zarząd Narodowego Banku Polskiego przyjął strategię bezpieczeństwa obrotu gotówkowego, która zabezpiecza wysoki standard obsługi rynku w gotówkę I przez to można powiedzieć, że Narodowy Bank Polski nie tylko dba o wartość pieniądza, ale również o jego jakość, dostępność oraz akceptację. Polskie banknoty i monety to nie tylko wartość nominalna, ale także bardzo wysoka wartość artystyczna.
Czy zwrócili Państwo uwagę na doskonały portret Władysława Jagiełły znajdujący się na współczesnym banknocie 100-złotowym? Został stworzony przez wybitnego polskiego grafika Andrzeja Heidricha. Warto poznać twórcę nazywanego ojcem polskich banknotów. Andrzej Heidrich był wybitnym polskim grafikiem, ilustratorem książek oraz projektantem znaczków i banknotów. Artysta niejednokrotnie stwierdzał, że nie był w stanie przeżyć dnia bez narysowania paru kresek. Często humorystycznie dodawał, że najczęściej na tych paru kreskach się nie kończyło. Artysta urodził się w 1928 roku w Warszawie. Uczęszczał do prywatnej, powszechnej szkoły rodziny wojskowej na Żoliborzu Oficerskim. Rysował de facto od dzieciństwa. Były to rysunki związane z fabułą z przeczytanych książek bądź zasłyszanych zabawnych historyjek. W trakcie okupacji został wysłany do gimnazjum graficznego przy ulicy Konwiktorskiej, do którego powrócił po 1945 roku. Kontynuował naukę w Liceum Sztuk Plastycznych przy ulicy Górnośląskiej. Wstąpił na Wydział Grafiki Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, którą ukończył w 1954 roku z wyróżnieniem. Andrzej Heidrich w latach 50. rozpoczął projektowanie znaczków pocztowych, obiektów wymagających dużej precyzji, dokładności, dyscypliny, w których wizja artystyczna ograniczona jest wieloma regulacjami. Jego znaczki pocztowe, ilustracje do książek, okładki książek zyskiwały wiele wyróżnień i nagród, co spowodowało zapewne, że w roku 1960 został zaproszony do zamkniętego konkursu organizowanego przez Narodowy Bank Polski na nową serię banknotów. Wziął udział w tym konkursie wraz z dziewiątką najlepszych ówczesnych grafików. Pomimo tego, że konkurs nie rozstrzygnięto pierwszą nagrodą, otrzymał jedno z trzech wyróżnień. Współpracował od tego czasu z Narodowym Bankiem Polskim, ale jego projekty mimo tego nie trafiały przez długi czas do realizacji. Trzeba było poczekać jeszcze kilka lat na to, aby projekty Andrzeja Heidricha trafiły w ręce Polaków. Stało się to w roku 1975, kiedy do obiegu wszedł banknot 500-złotowy z wizerunkiem Tadeusza Kościuszki. Od tego czasu Andrzej Heidrich projektował kolejne serie polskich banknotów. Pierwszą z nich była seria Wielcy Polacy, która znajdowała się w obiegu do roku 1996.
Później zaprojektował serię Władcy Polscy, która znajduje się w obiegu do dnia dzisiejszego. Warto przy okazji podkreślić, że projektowanie banknotów to nie tylko wizerunek samej postaci, ale również skomplikowany rysunek składający się z logotypów, znaków, wzorów i giloszy, które muszą się przecież znaleźć na oficjalnym dokumencie. Wszystkie one były tworzone przez samego artystę. Andrzej Heidrich wyjaśnił to w następujący sposób.
W banknotach nie można posługiwać się żadnym istniejącym wzorem pisma. Litery piszę ręcznie za pomocą pędzla. Chodzi o to, żeby fałszerz nie mógł wykorzystać gotowego kroju z komputera.
Artysta szczególną uwagę przywiązywał do wyglądu polskich banknotów. Zależało mu szczególnie na tym, aby przedstawiały one twarze postaci związanych z historią Polski. Powiedział niegdyś:
Ja banknotów bez główek nie lubię. Uważam je za dosłownie i w przenośni bezosobowe. Do 31 grudnia 1994 roku wszyscy byliśmy milionerami, bo ceny i pensje wyrażane były nominalnie w milionach złotych. Następnego dnia nastąpiła denominacja złotego. 1 stycznia 1995 roku banknot o nominale 10 tysięcy złotych zmienił się na monetę jednozłotową, a 1 milion oznaczał 100 nowych złotych. Wartości nabrał nawet grosz. W 1995 roku do obiegu weszły banknoty o nominałach 10, 20, 50, 100 oraz 200 złotych. Nowe pieniądze to także nowe zabezpieczenia przed podrobieniem.
Banknoty na całym świecie posiadają wspólne cechy. Należą do nich obustronny druk, format, nazwa emitenta, podpisy osób uprawnionych, data emisji, numeracja i oczywiście oznaczenie wartości nominalnej. Banknoty posiadają również cechy indywidualne, takie jak charakterystyczne dla danego kraju elementy szaty graficznej czy chociażby zabezpieczenia. Podczas przygotowań do wprowadzania do powszechnego obiegu banknotów ze zmodernizowanymi zabezpieczeniami Narodowy Bank Polski jako emitent dokonał wyboru zabezpieczeń mających za zadanie najlepszą ochronę banknotu przed próbą fałszerstwa. Jednym z podstawowych zabezpieczeń widocznych pod światło jest znak wodny. Na banknotach ze zmodernizowanymi zabezpieczeniami w części niezadrukowanej widoczne jest powtórzenie wizerunku władcy ze strony przedniej banknotu. Ale nie jest to jedyny znak wodny. Poniżej wizerunku władcy znajduje się dodatkowy znak wodny w postaci cyfrowego oznaczenia wartości nominalnej, tak zwany filigran.
Kolejnym zabezpieczeniem umieszczonym w masie papierowej i widocznym w świetle przechodzącym jest nitka zabezpieczająca. Jest to ciemna, ciągła linia zawierająca mikrotekst charakterystyczny dla danego nominału i czytelny również w odbiciu lustrzanym. Tego typu zabezpieczenie występuje na banknotach o wartości nominalnej 10, 20, 50 i 100 zł. Banknoty o najwyższych wartościach nominalnych zostały zaopatrzone w zupełnie inny rodzaj nitki. Jest to nitka szerokookienkowa. W odróżnieniu od nitki stosowanej w banknotach o niższych wartościach nominalnych, jej fragmenty widoczne są na powierzchni strony przedniej. Nitka oczywiście posiada mikrotekst, ale również posiada dodatkowe efekty. Podczas oglądania banknotu pod różnym kątem widoczna jest płynna zmiana barwy oraz płynnie przesuwający się wzór charakterystyczny dla danego nominału. Wiele nowoczesnych i trudnych do podrobienia zabezpieczeń zostało umieszczonych także w szacie graficznej. Część z tych zabezpieczeń możliwa jest do szybkiej weryfikacji przez każdego użytkownika gotówki i bez użycia jakiegokolwiek dodatkowego specjalistycznego sprzętu. Zaliczyć do nich możemy recto verso, czyli obustronny druk. Pojedyncze elementy nadrukowane z obu stron banknotu, oglądane w świetle przechodzącym, uzupełniają się, tworząc obraz korony. Warto zwrócić uwagę na efekt kątowy. Został on umieszczony na wszystkich banknotach zmodernizowanych z wyjątkiem banknotu o nominale 200 zł. Podczas ustawienia banknotu pod różnym kątem widoczny jest ukryty obraz. Przechylenie banknotu to okazja do obejrzenia kolejnego zabezpieczenia, jakim jest farba zmienna optycznie. Podczas przechylania banknotu pod różnym kątem widoczna jest płynna zmiana koloru. Również farby opalizującej, która w zależności od kąta ustawienia banknotu jest widoczna lub prawie niedostrzegalna, oraz złotej farby, która jest umieszczona wyłącznie na banknocie o wartości nominalnej 200 zł. Natomiast używając szkła powiększającego można dostrzec mikroskopijne napisy, tak zwane mikrodruki, które znajdują się po obu stronach banknotu zmodernizowanego. Pomimo ich niewielkich rozmiarów są bardzo precyzyjne i czytelne w powiększeniu. Dodatkowo banknoty posiadają zabezpieczenia widoczne w świetle ultrafioletowym oraz zabezpieczenia w podczerwieni. Oczywiście nie można zapominać o specjalistycznych technikach drukarskich, które również mają za zadanie chronić banknot przed próbą fałszerstwa i stanowią barierę naprawdę trudną do pokonania. Wśród nich znajduje się druk stalorytniczy, dający efekt wypukłości i wyczuwalności opuszkami palców. Drukiem stalorytniczym wykonywane są główne elementy na banknocie. Przede wszystkim portret, oznaczenie wartości nominalnej wyrażone i słownie, i cyfrowo, godło, nazwa emitenta, podpisy. Drugą techniką drukarską, która również ma zastosowanie przy druku banknotów autentycznych, jest druk typograficzny, który jest wykorzystany do druku numeracji. Stosuje się również druk offsetowy, którym w głównej mierze wykonywane są elementy tła, oraz druk sitowy, którym wykonywane są wybrane zabezpieczenia. Chociaż banknoty to małe dzieła sztuki, to sprawdzenie ich autentyczności wcale nie jest takie trudne. Wystarczy zastosować metodę DPPS, czyli metodę czterech prostych kroków. Dotknij, popatrz, przechyl i sprawdź. Pierwszy krok dotknij służy do weryfikacji jakości papieru i specjalistycznej techniki drukarskiej dającej efekt wypukłości. Drugi krok, popatrz, służy do weryfikacji takich zabezpieczeń jak znak wodny, nitka zabezpieczająca bądź recto verso, czyli zabezpieczeń możliwych do oglądania wyłącznie w świetle przechodzącym. Trzeci krok, przechyl, umożliwia nam dokonanie weryfikacji takich zabezpieczeń jak farba zmienna optycznie, farba opalizująca, złota farba bądź efekt kątowy. I ostatni krok, sprawdź, wymaga użycia specjalistycznego sprzętu, czyli na przykład szkła powiększającego w celu zweryfikowania jakości mikrodruku, lampy UV w celu oceny jakości zabezpieczeń utajonych oraz zabezpieczeń w podczerwieni. Efektem zastosowania najnowocześniejszych zabezpieczeń, wysokiej jakości papieru oraz specjalistycznych technik drukarskich jest niski poziom fałszerstw utrzymujący się już od kilku lat.
Ostatnim banknotem z serii Władcy Polscy, wprowadzonym do obiegu w 2017 roku, był banknot o nominale 500 zł z wizerunkiem króla Jana III Sobieskiego. Na jego odwrocie widnieje piękny pałac w Wilanowie. Banknot był również zwieńczeniem pracy artystycznej Andrzeja Heidricha. Artysta zmarł 2 lata później. Polskie banknoty, których używamy na co dzień, pozwalają nam podróżować przez naszą kulturę, dziedzictwo, historię. Są nieodłącznym elementem naszego życia. Z tej okazji właśnie Narodowy Bank Polski stworzył monety kolekcjonerskie wchodzące w skład zestawu Polskie banknoty obiegowe.
Autorem projektów graficznych monet jest współpracujący z Narodowym Bankiem Polskim Robert Kotowicz. Jeden z najwybitniejszych polskich medalierów, łączący niezwykłą dbałość o szczegóły z ciekawą wizją artystyczną. Proszę zwrócić uwagę na kunszt, z jakim artysta przełożył wizerunki wykonane techniką drukarską na papierowych banknotach na niewielką formę rzeźbiarską. Niech te kolekcjonerskie monety staną się pamiątką pięknej historii polskich banknotów.